Halo, halo, widzowie Eurosportu, jesteśmy na Podhalu, a dokładnie pod Chochołowskimi Termami, w Chochołowie oczywiście, gdzie dzisiaj odbędą się karnawałowe biegi narciarskie, gdzie chłopcy, dziewczęta, dorośli i nawet tacy nieco starsi zawodnicy będą rywalizować o nagrody, ale przede wszystkim chodzi tutaj o dobrą zabawę.
Tosia! Tosia! Tosia!
Od kiedy Tosia trenuje?
Od tygodnia. Radzi sobie świetnie, no tak jak widać. Super, naprawdę super, jestem dumna, najważniejsza jest dobra zabawa.
Ostatnie metry w morderczym wyścigu! Walka o chwałę!
Jeszcze, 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 tu, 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 dawaj, dawaj, dawaj! Jeszcze, jeszcze, jeszcze! Brawo!
Narty, hokej. Tak trzeba wychowywać dzieci. Ale to już koniec trasy. Chcesz jeszcze? Dobra. Śmigaj. Zawodnik nam pojechał. Idę go pilnować.
Ile on miał lat, jak zaczął trenować?
Dwa.
To tak się da?
Da się.
Ja jeszcze nie umiałem chodzić w wieku dwóch lat.
A on już jeździł.
Pomiędzy jednym a drugim urządzeniem jest wiązka laserowa, e, która w momencie przecięcia linii no, zaczyna mierzyć czas z dokładnością do tysięcznych sekundy.
Czy jak na takich prawdziwych międzynarodowych, jak, jak na Mistrzostwach Świata.
Dokładnie.
Dawaj, mamo!
I poszła! Zrobienie kilku takich okrążeń na pętli w wyścigu to nie jest lekki kawałek chleba, ale te widoki po prostu wynagradzają cały ten wysiłek. Tutaj jest piękna rzeczka, a po tym wszystkim można sobie skoczyć na termy, do gorącego baseniku. Termy to jest, że tam pod ziemią jest jakaś gorąca woda.
Tak.
I ta woda się ją ciągnie spod tej ziemi i dlatego Tutaj tak paruje ładnie nad tymi basenami.
Dokładnie. Dokładnie, zgadza się. Woda jest wydobywana z głębi ziemi. Woda w naszych basenach termalnych wynosi około trzydziestu ośmiu stopni Celsjusza, także dość sporo.
Jazda!
I spokojnie, jeszcze jedno kółeczko i meta.
Tu jest idealne miejsce na taki wypoczynek aktywny.
Przyjechaliśmy większą grupą z żoną, z dwoma synami.
A czemu tutaj piesek nie ma nart swoich własnych?
Cholera, wypożyczalna nie działa na takich imprezowiczów.
Zawody zawodami, ale teraz czas na odrobinę przyjemności, więc kończymy to nagranie i idziemy na termy.
Dzieci pomysły nam przyniosły z, do, z dobranocej.
Jestem hardcorem.
Dzień dobry, jesteśmy na Podhalu. Za moimi plecami są chochołowskie termy, a dzisiaj w tym miejscu, właściwie na tym torze, będą odbywać się karnawałowe biegi narciarskie. I wszystko byłoby spoko, tylko że ja nie umiem biegać na nartach. Na szczęście jest tutaj medalista Igrzysk Olimpijskich, Tomasz Sikora.
Oglądałeś teledysk Genesis I Can Dance?
Lewa noga, prawa ręka. Dokładnie tak.
Lewa noga. O tak.
Tak i jedziemy. Pamiętam swoje pierwsze zawody biatlonowe, których nie ukończyłem. Odbywały się w Kościelisku i na jednym ze zjazdów się przewróciłem, złamałem przyrządy celownicze w karabinie i niestety tak się zakończyła przygoda pierwszego startu. Hop, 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 hop.
Ja dobrze czy źle robię?
Źle.
A z jaką prędkością się jedzie, tak jak się jest profesjonalistą?
Taki zjazd w Oberhofie, teraz już go nie ma. Kiedyś był, gdzie dochodziło do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Mnie się podoba to, że gdzieś jesteś w Skandynawii, na przykład nawet po południu, jak trener powiedział, że macie zrobić trzydzieści czterdzieści kilometrów, no to wychodzisz sobie, wyszukujesz łosi, reniferów i po prostu jest tak przyjemnie, obcujesz z przyrodą. Masz czas na wszystkie przemyślenia całego swojego życia. Tego mi dzisiaj najbardziej brakuje. Potrzebujemy jedną dziewczynkę, żeby tylko się pościgała z Filipem tam do tej sówki. Trzy, dwa, jeden, hop! Dawaj, dawaj, Filip! Dawaj, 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 dawaj!
Halo!
Tu mamy też, Kazik, zobacz, takie znaki, które dotyczą, które można spotkać na trasach narciarskich.
Przegrałem z dziewczynką, tak na oko siedem lat, ale nie mam się czego wstydzić.
Ale tylko jutro będą zakwasy, ale to nic, to dopiero jutro.
Duchy, ludzie pierwotni, żaba, czerwony kapturek. Tak wygląda bieg karnawałowy w chochołowskich termach.
Dzieci pomysły nam przyniosły z, do, z Dobranocej.
A za co państwo się przebrali tak dokładnie? Jaka to jest epoka?
Wojownicy z plemienia Zulu Bulan.
Rozumiem, że mały duch idzie swoimi drogami.
Mały duch jeszcze jedno podejście robi.
Jedziemy! Hop, hop, hop!
Rewelacja, było bardzo przyjemnie patrzeć na dzieciaczki, które mają pięć, siedem lat, które już na nartach zasuwają.
Mama duch holuje małego ducha <laughs> na lince. Tutaj są wszystkie chwyty dozwolone.
Ostatni etap tych zawodów, gdzie startowali przebierańcy od najmniejszych do, do najstarszych. Naprawdę jest to olbrzymia radość i przyjemność patrzeć.
Żaba wychodzi na prowadzenie, ale duch nie ustępuje. Żaba czy duch? Czy większy duch? Żaba czy duch? I to się nazywa karnawał. Takie rzeczy tylko w chochołowskich termach.